Witamy w kolejnym odcinku Super Mario Bros. Wonder. Dziś będą skaczące piranie. Y, B, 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 strzałka w prawo, R, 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 R. R, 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 strzałka w górę, B, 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 to znaczy strzałka w prawo, R, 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 Y, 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 R, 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 R. R, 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 R. R, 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 R. R. R, strzałka w górę.
R, R, strzałka w prawo. Y, B, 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 E, T, I, R. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.